Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Po krótkiej przerwie, po małym lenistwie wracam do Was. Ja oczywiście nazywam się Hincul i dzisiaj z porcją newsów. A co takiego? Co takiego nam się tutaj pojawiło nowego? Ano, zaczniemy polowanie na monstery. Będziemy mogli zdobyć czołgi z trybu Halloween. Co będziemy musieli zrobić, żeby taki monster znalazł się u nas w garażu? Już Wam wszystko mówię. Oczywiście mamy operacje i w każdej z tych operacji jest do zdobycia exp. Tak więc zdobywamy doświadczenie i później za to doświadczenie będziemy mogli wybrać sobie jeden, podkreślam, jeden czołg na konto. Tak więc wybierajcie dość mądrze, żebyście później nie żałowali. I już Wam oczywiście mówię, ile tego expa na dane pojazdy. Tak więc słuchajcie, zaczynamy od jutra. Od jutra nam się zaczyna polowanie na monstery i będzie to trwało aż do trzeciego listopada, tak więc bardzo fajnie. Na razie jeszcze nie znamy nowych potworów, prawdopodobnie poznamy je jutro. Jak to zazwyczaj bywa, będą to prawdopodobnie dwa nowe czołgi. Jakie? Na razie jeszcze nie mamy takich informacji, ale mamy już informację, co musimy zrobić, żeby zdobyć jeden z tych czołgów, które nas interesują. Tak więc tak, zaczynamy operację. Tutaj musimy zdobyć dwadzieścia pięć tysięcy doświadczenia. Następnie operacja numer dwa, tutaj mamy trzydzieści pięć tysięcy do zdobycia, razem sześćdziesiąt. Kolejna, trzecia operacja jest to czterdzieści tysięcy do zdobycia, co łącznie nam daje sto tysięcy. I już w tej trzeciej operacji będziemy mogli wybrać dwa pojazdy, T siedemdziesiąt jeden Wilkołak, jak i również Kraft Panther. Tak więc te dwa pojazdy będziemy mogli zdobyć już w trzeciej operacji. Operacja numer cztery, dwadzieścia pięć tysięcy dodatkowe. W tej operacji nie mamy żadnego pojazdu. Operacja numer pięć, tu musimy zdobyć czterdzieści pięć tysięcy doświadczenia, co łączny wynik daje nam sto siedemdziesiąt tysięcy doświadczenia. I w tej operacji będziemy mogli sobie odblokować albo K W pięć, albo O I K. I z tych pojazdów będziecie mogli wybrać tylko jeden pojazd. Tak więc pamiętajcie, w tej całej operacji, czy zdobędziecie trzysta tysięcy doświadczenia, możecie wybrać tylko jeden pojazd. Tak więc to jest bardzo istotne. Nie jest tak, że zdobędziemy sobie na przykład Wilkołaka, później dalej robimy i zdobywamy kolejny pojazd. Nie, musicie po prostu wybrać jeden pojazd. Kolejnym pojazdem to już będzie operacja numer siedem, gdzie musimy zdobyć łącznie dwieście trzydzieści tysięcy i mamy Lighta niemieckiego M czterdzieści jeden albo chińskiego Lighta poziomu siódmego, czyli Type'a sześćdziesiąt dwa.
Operacja ósma, nie mamy żadnych pojazdów i operacja dziewiąta, tu już trzeba zdobyć aż dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy łącznie i w tej operacji będziemy mogli sobie wybrać pojazd kartofla, czyli boga horrora, albo panzera pięćdziesiątego ósmego, czyli Mutsa. Tak jest, te dwa pojazdy. I ostatnia operacja jedenasta. Słuchajcie, tutaj musimy zdobyć łącznie trzysta pięćdziesiąt tysięcy i odkryją nam się dwa kolejne pojazdy. Jest to Chimera, jak i również Centurion M K pięć jeden Rak. Tak więc te dwa pojazdy nam się odblokowują i z tych wszystkich pojazdów możecie wybrać tylko jeden. Jeżeli posiadacie te pojazdy, na przykład wszystkie ktoś posiada pojazdy, tylko i wyłącznie rekompensata będzie w srebrze. Tak więc tak jak przykładowo ja posiadam akurat wszystkie pojazdy, w większości to nie są moje, ja akurat ich nie zdobyłem, ale posiadam od Wargamingu, który prawdopodobnie zapomniał o nich i na razie mi jeszcze ich nie zabrali, ale po odblokowaniu wszystkich tych operacji jedynie właśnie będę mógł sobie wybrać pojazd i dostanę za niego srebro. Kolejny bonus, jeżeli ktoś już posiada pojazd albo go zdobędzie, do trzeciego listopada grając tym czołgiem będziemy mieli boosta do załogi razy dwa, tak więc do szkolenia załóg te pojazdy naprawdę świetnie się będą nadawały akurat właśnie od jutra do trzeciego listopada, tak więc bardzo fajnie. Dodatkowo będziemy mieli monster dropy, gdzie z tych dropów będziemy mogli zdobywać różne bajery w postaci na przykład srebra, czy apteczek, czy na przykład gaśnic i tak dalej, i tak dalej. Tak więc dla przypomnienia, pamiętajcie, robiąc tą operację wybieramy tylko i wyłącznie jeden pojazd. To wszystko zależy od Was, jaki pojazd Was interesuje. I przypominam, tylko raz możecie wybrać pojazd na konto. Co ja bym polecał? Jeżeli ktoś lubi lighty, Wilkołak naprawdę bardzo fajnym wyborem. Tutaj lecąc dalej, K W pięć raczej nie bardzo, ale na przykład kartofel spoko, nie jest zły. Dalej lecąc, no to tu mamy albo Chimera, albo na przykład Centurion. Te dwa pojazdy również są w miarę interesujące. Tak więc słuchajcie, wszystko zależy tylko i wyłącznie od Was, co Wy chcecie zdobyć, co Was interesuje. Pojazdów jest naprawdę sporo, spory wybór, a jutro jeszcze prawdopodobnie dowiemy się, jakie będą dwa nowe pojazdy. No i te pojazdy, jak zazwyczaj to bywa, słuchajcie, one będą tylko i wyłącznie w sklepie premium. Ktoś jak będzie chciał je nabyć, to tylko i wyłącznie będzie mógł to zrobić, wydając swoją kasiurę, ewentualnie zgromadzone złoto. Tak więc przypominam, od jutra będziemy mogli zacząć nowe wyzwanie, no bo cały czas mamy ten sezon dla tych ala śmiesznych, stuningowanych czołgusiów. No i od jutra zaczynamy kolejny event, tak więc mamy dwa eventy naraz i ten event będzie trwał aż do trzeciego listopada. Myślę, że chyba wszystko jasne i na chwilę obecną z mojej strony to wszystko. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze cele, jaki pojazd Was interesuje. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia. Hej!